Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam cię, Ziemowitku, słuchaj. Ja teraz jestem przed garażem, odpalam, odpalam Warszawę, biorę, biorę Ziutka i Felka, lecimy do Kołobrzegu, tak jak im obiecałem. Eee, także mam do, do, dla ciebie deczko zadanej roboty. Jak to wykonasz, chłopie, to, to mam dla ciebie sowitą niespodziankę, nie? Co do roboty? No jest trochę roboty, także, także weź sobie tam zapisz. Musisz, chłopie, oporządzić dzisiaj dwie maciory, bo sołtys po południu ma potężną imprezę tam u siebie, u siebie na, na farmie. Oczekuje nie lada gości. Także wszyscy na tym zyskamy. I jeszcze będziesz musiał oporządzić trzy żuki, bo trzeba tam koła wymienić, chłopie. Co w zamian mam? No tak jak ci powiedziałem. Mam potężną, sowitą zapłatę pieniężną. Otrzymasz potężny zastrzyk gotówki. Plus mam dla ciebie jeszcze nowe koła do Jelcza. I kupiłem ci jeszcze nową łopatę, nową siekierkę i nowe grabie. Także myślę, że będziesz zadowolony. To co? Gra? Mogę liczyć na ciebie? No to super, chłopie. To działaj mi tam i żebyś mi się spisał.